Siema, z tej strony Witek 2004, a to drugi odcinek z poradników, jak pobrać coś, na przykład The Forest lub Huzuni do Minecrafta. Dobra, więc pobieramy dzisiaj The Forest, a jeszcze taka mała rzecz. Mam już swoje intro, widzieliście już. I tyle programów używam do nagrywania, więc moje filmy już są znacznie lepsze. Dobra. Więc dajemy wchodzimy w link podany w opisie, dajemy regularne pobieranie. Pobierz za darmo. Wyświetla nam się, dajemy uruchom. To już możemy zamknąć. Mamy. Dajmy dalej, dalej. I pobiera nam się. Gdy nam się już pobierze, wchodzimy tam, gdzie pobraliśmy. Gdzie mam The Forest i tutaj. Uruchamiamy, wybieramy, gdzie chcemy, dajemy install. Gdy nam się pobierze, to mamy te trzy pliki. Nas obchodzi tylko to. I tu jest nasz The Forest. A jeśli jest nowa wersja, na przykład ja mam Alpha 12, a już jest 13, więc klikamy Update The Forest, dajmy dowolny klawisz, naciskamy. No i nam się wyświetla strona z update'ami w ogóle. O, Alpha 13, ja mam 12, o, gdzieś to jest, ale okej. Więc to było na tyle w tym krótkim odcinku. Szybko da się pobrać The Forest, jak widzieliście. No, więc ja się z wami żegnam. Cześć. Do zobaczenia. No i na